Hejka wszystkim, to
Odpaliłaś już nagrywanie?
Tak. Hejka wszystkim, tutaj Ola, bo Kitty Ola to też Ola, czyli ja. I Żaneta Chicha. No nie wiem, dlaczego tak się nazwała, ale Żaneta to Żaneta. Tak jest, tak. No nie wiem, zawsze jest taki zwyczaj, że ktoś ma na imię Żaneta, to Żaneta. <laughs> No i co, Żaneta, robimy? I mam dla was jedno pytanie. Czy skądś znacie tą Żanetę? Czy skądś znacie tą Żanetę? Może ma jakoś inaczej na imię. Może na drugie imię miała coś jakieś. Trochę to było podejrzane. Chyba to widzieliście albo nie. Ale to była jakaś baba.
Dobra, nagrywaj.
Baba. Widzicie? Widzicie?
Mów, co będziemy robić.
No nie wiem. Może będziemy obrabować banki. Czy co?
Nie, to coś pisałam.
Czyli co?
No to.
Aha. O nie, tu jest ta baba. Aha. Aha, aha. Czekaj. O, widzę cię, babo. Nie masz prawa się zbliżać do nas. Babo. Babo, bo ja cię widzę. Babo, bo ja cię widzę. Babo, bo ja cię widzę. Czekaj, bo ja muszę niestety anulować dom, bo tutaj jakaś baba się mieli koło nas. No niestety musiałam, bo tutaj baba jakaś...
Szczotka, pasta, kubek cię powąż.
Tutaj baba jakaś się mieliła koło nas. No niestety musieliśmy...
Nie mogę się przestać umyć. Patrz.
O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Widzicie?
<laughs>
Tam na górze to jest ta baba. To jest ta baba, która... Widzicie? Widzicie? Czekajcie, dam shifta. Jak ktoś ma laptop albo komputer, to możecie sobie dać shifta i chodzić, bo macie szybsze bieganie. I wam polecam. Ale tak jak zobacz, że mają telefon albo tablet, to wchodzicie na takie coś, na takie sprawy i tutaj macie, tutaj to, oj, przepraszam, nie widać. To musicie. I to teraz tak na koniec, bo to jeszcze nie jest koniec, powiem. Bierzemy sobie jakiś Nie robię premium. Premium? Fajnie, fajnie tak mówi się. Premium. Premium. Czekajcie, ja zaskoczę. Bój. Czekajcie, czekaj. Czekaj, ja sobie puszczę muzykę. Nie mogę. Ja, bo... No i jedziemy z koksem. Czekajcie, bo ja to trochę ściszę. No okej. Musiałam to ściszyć, bo było... Aha. I jeszcze jedna uwaga. Jeśli chcecie też szybko, no niestety shifta się nie da. Nie da. Ale czekajcie, czekajcie, nie. Muszę to anulować. I jakbyście chcieli, to musicie kupić niestety szybkość maksymalną. Ja mam prawie wszystkie Game Passy, oprócz chyba dwóch, trzech. No trzech nie mam tylko Game Passu. Gdzie ty jesteś, Nikola? Przepraszam, Żaneta. Przepraszam, Żaneta, Żaneta. Mi się zawsze pomyla. Żaneta, where are you? Żaneta, gdzie ty? Żaneta, no gdzie ty? Żaneta, raz, bo się wyłączam.
Nie.
No.
Już idę na start.
Karolina, jakaś jest Karolina. Ola. No, jakaś Żaneta. Karolina, Ola. Żaneta. O, mam jakąś dziewczynę Karolinę. Nie, i Żanetkę. Nie wiedziałam, że tutaj jest jakaś polska osoba. Osóbka, przepraszam. Osóbka. Patrzcie, ja ruszę kamerą. Ja ruszę kamerą. Jakaś... Co się... Tutaj wczepiacie jakieś baby. Co? Nie, nie gadajcie, że ona ma headlessa? Nie gadajcie. Nie, nie gadajcie, że ona ma headlessa. Nie, nie gadajcie, że ona ma headlessa. Czekajcie. Tą babę wyszukamy.
No i co ja mówiłam? Ta baba. Czekajcie, mam ją. Cyk. Mi się wydaje, że ona nie ma headressa. A no widzicie? I co ja mówiłam? Ona nie ma headressa. Ona ma tylko jakiś fart head. Taka się maluje. Co mnie to obchodzi? Ech. Krystian kocha rap. Weź go sobie, no weź sobie go. Weź sobie go.
A to jest mój. On już jest ze mną cały czas.
No. No to jest z nim.
Przez parę dni.
Kurde! A czekaj, a powiedz mu, weź moją koleżankę Olę. Weź moją koleżankę Olę.
Nie.
No nie, nie wziął mnie. Nie. Wychodzę stąd, bo jestem zdenerwowana.
On jest mój.
Aha, to moja przyjaciółka. Moja przyjaciółka jest koło mnie. No fajnie. Nie wiem, co ja sobie wybrać. Jakieś obbi. Obbi. A może? Tajemnica morderca! Może ja ring. Sobie wezmę. No, bo mi się tak chce. Czerwone studia. O! Stworzony przez Czerwone Studia. Mamy jakiegoś? Dzień pierwszy? A, bo tutaj sobie w tym. Czekaj, tutaj mam. Aha, wyklamać. No co ty masz? No co ty, co ty? Sklepiczk. Sklepiczk. No co ty za to masz? No co ty? No co ty, co ty? No co ty? No co? No. Co? A, crafty. Coś już tam było? O, kolorowy blok, ja to lubię.
Gdzie jesteś?
Wyłączyłam się. No to chodź na kolor blok, bo...
Czemu?
No bo byłam zdenerwowana po prostu. O Jezu! To chodź tutaj, chodź tutaj.
Kurde. Gdzie ty jesteś? A ty jeszcze nie jesteś.
Na Brookhaven.
Aha, fajnie. A ja czekam tutaj na ciebie.
Już lecę.
Co?
Już lecę.
Dzięki. Jaki będzie giermy. O, nagroda premium jest jedna.
A, gorące.
I am flying! I am flying będzie teraz.